Festiwal uważa się za otwarty.
Ten wasz świat, w którym gracie w głuchy telefon, szepcząc sobie od ucha do ucha, kto jedzie, dokąd jedzie, którędy.
Podobno rewolucje rodzą się na ulicach, ale na pewno najwięcej rewolucji teatralnych narodziło się podczas tych trzydziestu sześciu lat, tych trzydziestu sześciu edycji festiwalu ULICA w Krakowie. Festiwal niezwykle potrzebny, otwierający wiele portali i wrót kreacyjnych, budujący mosty pomiędzy publicznością a, a artystami. Trzeba umieć komunikować się z ulicą, umieć wykorzystywać jej atuty i współpracować. To jest, to jest wyjątkowe właśnie w tej żywej tkance, jaką jest, jaką, jaką są um, festiwale prezentujące e, twórczość site-specific, twórczość e, uliczną.
Hasło, temat tegorocznej edycji jest Radość z odzyskanego podwórka. Chcemy wrócić twórczością, przedstawieniami do czasów, kiedy bawiliśmy się przy czepakach, nie znaliśmy smartfona, bo ich nie było. Z kija robiliśmy szable, miecz świetlisty, z krzesła samochód lub samolot. Te czasy minęły, ale przecież wykształciły w nas piękną wyobraźnię teatralną. Chcemy przypomnieć te czasy osobom, które znały, a pokazać tym, które nie znały.
Atmosfera jak zwykle co roku, jak co roku jest genialna podczas tego festiwalu. Znakomite przedstawienia, rewelacyjni artyści, niesamowity odbiór, tłumy, tłumy każdego dnia w zasadzie. Bardzo często te spektakle mają ten wydźwięk pedagogiczny, są pierwszym zaproszeniem <clears throat> widzów, osoby nieprzygotowane do wejścia do teatru już zamkniętego, instytucjonalnego, salonowego. Uwaga, uwaga! Więc ja osobiście jestem olbrzymim fanem po pierwsze festiwalu ULICA, po drugie wszelakich takich interwencji, przeglądów i festiwali, które organizowane, organizowane są w tej dżungli, w tej, w tej miejskiej, żywej tkance. Polecamy i zapraszamy.
Jesteśmy już w zasadzie na zakończeniu tego festiwalu, bo jeszcze oglądamy dwa przedstawienia. Chcę przypomnieć, że w ciągu trzech dni, czterech w zasadzie dni obejrzeliśmy ponad sto sześćdziesiąt realizacji, nie tylko na rynku krakowskim, ale w różnych innych miastach Małopolski i całej Polski. Kraków jest wspaniałą scenografią, jest wspaniałym miejscem. Genius loci tego miejsca polega na tym, że gdziekolwiek byśmy nie przystanęli, wpisujemy się w kontekst starych murów, tradycji, historii tego miasta, w to, jak ono się rozwijało. Ale i też, proszę Państwa, miasto to nie są mury, miasto to są mieszkańcy. I te przedstawienia wszystkie, które mają tu wspaniałą publiczność krakowską, publiczność inteligentną, mądrą, cierpliwą, która potrafi czekać pół godziny siedząc na upale na przedstawienie, no, jest to unikalna publiczność w skali światowej, mogę powiedzieć. Tradycja tego festiwalu, bo już jest to trzydziesta szósta edycja, polega na tym, że co roku wymyślamy Proponuje inny temat, inny fokus, inne zainteresowanie publiczności. W tym roku to było a, tęsknota za dzieciństwem, tęsknota za utraconym powrótkiem, radość z odzyskanego podwórka. To był właśnie ten temat, który eksploatowaliśmy. W przyszłym roku mam niespodziankę, nie chcę powiedzieć, jak to będzie wyglądało, natomiast formuła wielu małych przedstawień bardzo mobilnych zostanie zachowana przy dołożeniu większych takich realizacji, które e, będą przeznaczone do oglądania przez kilkanaście tysięcy widzów. Pozdrawiam zatem serdecznie i do zobaczenia za rok na trzydziestej siódmej ulicy w Krakowie.